W kontekście ujawnionych nieprawidłowości związanych z funkcjonowaniem Śląskiego Teatru Tańca okazało się, że funkcjonowanie teatru w dotychczasowej formule jest niemożliwe. W związku z tym podjąłem działania skierowane na uporządkowanie sytuacji finansowo-organizacyjnej teatru. Wystąpiłem do ministra kultury i dziedzictwa narodowego o zgodę na powołanie nowego dyrektora. Pismem z dnia jedenastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku pan minister Zdrojewski wyraził zgodę na powołanie pana Adriana Lipińskiego na stanowisko dyrektora Śląskiego Teatru Tańca. Może teraz przekażę, przekażę głos panu dyrektorowi, który się przedstawi i powie o ogólnych y, założeniach, o, o działaniach, które ma podjąć w najbliższym czasie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Do tej pory moja kariera związana była głównie z instytucjami finansowymi, zarządzałem oddziałami banków, głównie na terenie Bytomia. I też taki jest celem mojej działalności teraz w teatrze, uporządkować wszystkie sprawy administracyjne, finansowo-księgowe, dokumentowe, które zostały zakwestionowane w trakcie kontroli, która była przeprowadzona przez Urząd Miejski w miesiącu grudniu. I to jest na dzień dzisiejszy priorytet. Przyznam szczerze, że kondycja teatru jest nieciekawa, to Państwo już te informacje na temat sytuacji finansowej znacie. Zadłużenie teatru, no i brak z odpowiedniego finansowania, tak? A bez odpowiedniego finansowania żadne przedsięwzięcie artystyczne nie będzie mogło być realizowane. I na dzień dzisiejszy to jest mój priorytet, żeby te sprawy uporządkować. Potem będzie kwestia mówienia o tej części związanej właśnie z tą kulturalno-artystyczną stroną teatru. Na chwilę, na chwilę obecną finanse, porządek finansowo-księgowy, w związku też z tymi nieprawidłowościami i zarzutami prokuratorskimi. Gdzieś te dokumenty muszą być na dzień dzisiejszy pod względem prawnym, formalnym wyczyszczone.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszymy się, że, że jest nadal zainteresowanie tą sprawą, która jest ważna dla miasta Bytomia. Proszę Państwa, chciałam potwierdzić, że zgodnie z, z, z tym, co mówiliśmy na ostatniej konferencji, bodajże dwudziestego grudnia, dwudziestego czwartego grudnia prezydent powiadomił prokuraturę. Jest to powiadomienie przekazane do, pro, do prokuratury rejonowej w Bytomiu. Natomiast jeśli chodzi o stan y, poza już kontrolny na, na dzień dzisiejszy odnośnie, odnośnie y, spraw finansowych, to otrzymaliśmy czternastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku decyzję Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego o zwrocie dotacji. Ta dotacja jest, znaczy ta, ten zwrot jest nieodwołalny, decyzja jest ostateczna. Są to kwoty, minister utrzymuje w mocy decyzję wcześniej już wydaną o zwrocie dotacji. Między innymi jest to Taneczny Most, bo są, to są dwa, dwa takie, jest, jest to pro, projekt, o którym jest tutaj mowa już od jakiegoś czasu. I to jest, proszę Państwa, to są kwoty, nie wiem, czy konkretnie podać Państwu te kwoty, ale to jest w granicach siedmiuset do ośmiuset tysięcy bez odsetek. Te odsetki oczywiście będą, będą naliczane do dnia przekazania dotacji do zwrotu. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. W uzasadnieniu...
Przepraszam, to są dwie, przepraszam, dwie kwoty, siedemset i osiemset, czyli w sumie...
Nie, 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 proszę Państwa.
Aha, około, przepraszam.
To jest rozbite na, to jest rozbite na dwie kwoty, dlatego że były dwie umowy z podmiotem, czyli z tanecznym, z, przepraszam, ze Śląskim Teatrem Tańca. To jest dokładnie tak. Minister postanawia utrzymać w mocy decyzję i tu jest podany numer decyzji z dnia ósmego listopada dwa tysiące dwunastego roku wraz z określonymi w decyzji kwotami dotacji przypadającymi do zwrotu przez Śląski Teatr Tańca. To jest kwota pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt złotych siedem groszy z tytułu dotacji pobranej w nadmiernej wysokości na podstawie umowy finansowanej numer zero trzy łamane przez dwa łamane przez dwa tysiące dziewięć F W K z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku i to dotyczy projektu Taneczny Most ze środków Funduszu Wymiany Kulturalnej w ramach mechanizmu finansowanego. No są niestety takie nazwy Funduszu Norweskiego. Natomiast jest kwota jeszcze dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sto trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy z tytułu dotacji pobranej w nadmiernej wysokości na podstawie umowy jest podany również numer umowy wraz z aneksem, to jest umowa z dwa tysiące dziewiątego roku, aneks dwa tysiące dziesiątego roku dotycząca dofinansowania zadań w ramach programu Promesa Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego ze środków finansowanych przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury z przeznacz-, z przeznaczeniem na Taneczny Most. Yy, to jest, to są kwoty bez odsetek. I tutaj yy, oraz jest podane dalej oraz następującymi terminami, jako terminy, od których nalicza się odsetki w wysokości. To jest jeden termin, to jest dwa, dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dziewiątego, więc od tego terminu będą naliczane odsetki. Możecie Państwo sobie policzyć mniej więcej od jakich kwot, jakie to są, to są yy, kwoty. Drugi termin to jest dziewiętnastego lipiec dwa tysiące jedenastego naliczenia odsetek i trzeci, drugi wrzesień dwa tysiące dziesiątego roku. To jest po prostu, to są, to są terminy rozliczania tych transz finansowych, tak to wygląda technicznie, ale może yy, podstawy uzasadnienia.
Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego przekazał Śląskiemu Teatrowi Tańca dotację na podstawie dwóch umów zawartych pomiędzy Ministrem Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I tutaj są wyszczególnione te umowy, są wyszczególnione kwoty. Projekt Taneczny Most realizowany przez beneficjenta w partnerstwie z trzema instytucjami pochodzącymi z państw darczyńców, to jest instytucjami z Norwegii i Islandii. Jedna z instytucji partnerskich zgłosiła podejrzenie o zaistnienie nieprawidłowości w projekcie, co stanowiło przesłankę do przeprowadzenia w czwartym kwartale dwa tysiące jedenastego roku przez firmę Ernst Young badania audytowego, które potwierdziło te nieprawidłowości. Więc oprócz stwierdzonych nieprawidłowości również przez Wydział Audytu i Kontroli Urzędu Miasta w Bytomiu jest to potwierdzone audytem przez firmę audytorską. Myślę, że wizytówka tej firmy sama mówi za siebie, że, że fakt jest faktem. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy, więc ta dotacja jest do zwrotu z odsetkami.
Jeszcze kwestia pożyczki.
Jest jeszcze kwestia, kwestia pożyczki, zwrotu pożyczki gminy, przekazanej przez gminę Bytom. Również też przy, musimy, musimy to zwrócić, znaczy musi zwrócić to, ta, musi zwrócić to Śląski Teatr Tańca. To było trzysta tysięcy złotych, więc to są, to są takie zobowiązania na, na teraz, w tej chwili już. Z tym, że tak jak mówię, ten, ta decyzja ministra to jest świeża sprawa. Wczoraj otrzymałam to po prostu w wydziale do, do realizacji. I to są, to są zobowiązania wymagalne, które, które trzeba zwrócić. Nie wiem, czy Państwo macie jeszcze jakieś pytania odnośnie kontroli, odnośnie ustaleń.
Proszę Państwa, jeśli macie Państwo pytania z sali, to bardzo proszę.
Ale jeszcze może chciałbym, Szanowni Państwo, w planie finansowym Śląskiego Teatru Tańca jest założone po stronie wydatków milion dwieście szesnaście tysięcy złotych w kontekście tej decyzji ministerstwa o konieczności zwrotu tej dotacji, o, o, o zaciągniętej pożyczce.
Tak? Tak, oczywiście.
No, tutaj brak środków finansowych na, na działalność bieżącą statutową, dlatego zmuszony byłem e, skierować pod obrady Rady Miejskiej uchwałę o likwidacji teatru, bo w obecnej sytuacji finansowej ten teatr nie może funkcjonować. W tym kształcie mamy do czynienia z głęboką zapaścią zarówno finansową, organizacyjną, ale również artystyczną. No, na dzisiaj w teatrze pracuje pięciu artystów, z tego dwóch w ogóle nie wykonuje pracy, jest na, zwolnień, na zwolnieniach lekarskich, chyba dwóch pracowników jest na zwolnieniach lekarskich. Dlatego podjęcie, poprzedzenie tych kroków było konieczne, co nie znaczy, że gmina chce ten teatr zlikwidować. Przez te sześć miesięcy, które z ustawy wynika, jest to czas przeznaczony na, na likwidację jednostki. Będziemy starać się znaleźć określoną jakąś formułę organizacyjną, finansową. Wystąpiliśmy do ministra kultury o przejęcie teatru. Czekamy na odpowiedź. Jeżeli ona będzie negatywna, wystąpimy do, również do władz wojewódzkich. Postaramy się wspólnie jakoś znaleźć sposób na dalsze funkcjonowanie tego teatru, na współfinansowanie.
Mam nadzieję, że uda się przez ten okres znaleźć, jak, znaleźć jakieś rozwiązanie i ten teatr, bardzo zasłużony dla naszego miasta, będzie dalej u nas funkcjonował. My musieliśmy założyć najgorsze warianty i nie możemy sobie pozwolić na sytuację, że po sześciu miesiącach okaże się, że nie udało się wypracować jakiegoś rozwiązania i, i miasto dalej będzie utrzymywało pracowników, bo na dzisiaj teatr funkcjonuje no, w bardzo takiej kadłubowej formie, praktycznie teatru nie ma i musimy tutaj zrobić wszystko, żeby przez te sześć miesięcy uporządkować sprawy finansowo-organizacyjne, przede wszystkim finansowe, a jak to nam się uda zrobić, no, no to nie wyobrażam sobie, żeby tutaj nie znaleźć jakiegoś rozwiązania, żeby ten teatr w Bytomiu nie funkcjonował. Dziękuję bardzo.
Przepraszam, chciałabym jeszcze pod jedną rzecz podkreślić odnośnie uzasadnienia zwrotu tych dotacji. W uzasadnieniu minister podniósł, iż audyt wykazał wiele nieprawidłowości w realizacji projektu, w tym podrobienie podpisów na dokumentach finansowych świadczących o poniesionych przez teatr wydatkach i przyznanie się do tego czasu przez osobę prezentującą Śląski Teatr Tańca do, do tych nieprawidłowości. Tak to wynika z tego uzasadnienia. To znaczy, wie, wiecie Państwo, że było to zgłoszone wcześniej, ale tutaj chcę podkreślić to, że jest to, są to nieprawidłowości, nie tylko chodzi o podrobienie podpisu, bo jest to w uzasadnieniu do, do tej decyzji ministra podniesione. Natomiast jest jeszcze kwestia strony beneficjenta. Powyższe w ocenie, w ocenie ministra stanowi potwierdzenie nieuczciwych praktyk ze strony beneficjenta. Czyny niezgodne z prawem, w tym przedkładanie podrobionych dokumentów w celu uzyskania wsparcia finansowego, popełniła osoba upoważniona wówczas do reprezentacji teatru. To są tylko fragmenty uzasadnienia, które, czyli wszystkie te wskazania, które w kontroli żeśmy, żeśmy również wykazali, potwierdziła niezależna firma audytorska Ernst Young. Więc myślę, że to już pozostaje bez komentarza.